Jedziemy do Lidla oddać puszki, butelki i przy okazji w drodze do Lidla, to znaczy jadę na zakupy, a przy okazji oddać butelki i puszki. A po drodze do Lidla przy okazji, bo wiecie, że lubię robić wszystko przy okazji, jadę oddać złom, którego nie udało mi się oddać przed weekendem. Wszystko puste. Tu wszystko poszło po 10 groszy. Kurczę, ile tam było? Powiem wam, że się zgubiłem. Nie wiem, jakie było saldo początkowe. Nie wiem, ile. Oni to tak rozbijają po 3 groszy, po 20 groszy. Ja sobie to muszę zliczyć. No tak czy inaczej koło 6 zł miałem odliczone za puszki i butelki. Na złomowisku 47,5 kg za 39 zł. Tam mi jakieś grosze powpadały. Aha, i odkupiłem sobie misia, tylko bez tego, bez uchwytu. Tutaj tak kabłąk, nie? Z uchwytem. Oryginalny PRL. I słuchajcie, takie dwie kotwice. Nie wiem, czy to jest ręcznie robione, tak wygląda. Dostałem za darmo, słuchajcie, bo stała się rzecz straszna. Skup BRK Steel w Czechowicach-Dziedzicach przestaje istnieć za tydzień. No niestety. Jak to właściciel powiedział, zielony wał ich po prostu pogrążył. No i co poradzić? Takie są realia. Powiedział, że to się nie opłaca. Placowe wszystko przewyższa zyski. No i niestety. Lecimy dalej z tematem. Wszyscy tylko to piwo i piwo, a patrzcie na to. Ciach. No, cofnęło. Wyjmij, włóż jeszcze raz. I 14,50 do wypłaty. Tadam! Jadąc z nocnej zmiany, zahaczyłem o Lidla, zrobiłem zakupy, postanowiłem oddać butelki zwrotne i słuchajcie, co się stało. Miałem, no nie wiem, no w sumie 19 butelek, 3 lechy zielone, na zdrowie, Maniusiu. Chyba 14 kasztelanów zielonych niepasteryzowanych i albo 10 no i tyskie, nieważne. Tak czy inaczej, etykieta, która i tak zostanie usunięta, decyduje o tym, że Lidl nie weźmie wam brązowego kasztelana, tylko zielone. No wziął wszystkie zielone, tego nie wziął, mimo że wiecie, o co chodzi. Butelka będzie umyta i tego, ale co się stało? Pani, nie ja chciałem, tylko pani, tak było wygodnie, jak powiedziała, policzyła najpierw zakupy, tutaj odliczyła mi 3,60 za 36 puszek i plastikowych butelek.
A do łapy mi dała 19 zł. Tak jak mówię, nie na mój wniosek, tylko po prostu powiedziała, że takie jest wygodnie. Czyli ja już mam sprawdzone, że taka opcja istnieje. I niestety tylko i wyłącznie piwo, które z etykietą takie samo jak występuje w Lidlu. Nieważne, że kasztelon, że tyskie, może być tyskie zerówka, a tam mają tylko tyskie alkoholowe gronie, także zeróweczki wam nie wezmą, mimo że do tego samego browaru trafia, prawda? To leci oczywiście do słoiczka, do wyzwania na tę czwóreczkę. Maniek, czy ty się zgadzasz? Maniek się zgadza, Maniek się zawsze zgadza. O, już się popsuł. Ty popsuł, ty psie cholera, ty cholerny, ty... O, kleszcz! Patrzcie, chodzi po nim kleszcz. Gdzie żeś łaził, cholero? Zabijamy? O, no, dobra. Zabity, gdzie żeś łaził? Jeszcze jeden, patrzcie. Ale jaja. Też chodzący. Dobra, już. Nie, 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 czekaj, Maniuś, czekaj, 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 bo mi go zlikwidujesz, czekaj, Maniek, głupko. Ła, patrzcie, no. On nie wie, że ja mu pasożyty zabijam. Dobra. Oczywiście paznokieć do dezynfekcji. Pokaż, gdzie żeś był? Cholero, jedno wczoraj, gdzie żeś się szlajał? Na podwórku kleszczy nie ma, no. Dobra. Słuchajcie, pieszczochy pieszczochami. Jak dzisiaj nie sprzedam po 5 zł, to sprzedam potem po 3,50, ponieważ mój skup się likwiduje, bo jak powiedzieli, zielony wał i inne tam opłaty związane z prowadzeniem działalności, oczywiście unijne ich dojeżdżają, nie opłaca im się tego robić. Gościu mi powiedział, że 15 lat robi w złomie, ale to, co się dzieje od zeszłego roku, przechodzi wszelkie granice, no i dlatego też skup likwidują. Dobra, tu mam gotowe. To wszystko jest z łękawki. To jest z łękawki. I to muszę wszystko pognieść i wytrzepać tą ziemię z tego, ale to przy gnieceniu się będzie ten. A to muszę przebrać, bo tutaj są rzeczy, które muszą lecieć do Metaleo. O, tak. Widzicie? To wszystko muszę przebrać. Dwa worki tego są takie piękne. O! Nie wiem, czy mi to wejdzie wszystko. Mam nadzieję, że jak to skompresuję, to troszeczkę mniej tego wejdzie. Natomiast mam jeszcze aluminium. Tutaj już nie rozróżniałem tam, bo jest w tej samej cenie, tam chyba po 5,50, czy odlew, czy tu jest hulajnoga z krzoków na przykład. I do tego jeszcze złomik dojdzie. A to wszystko oczywiście na tę czwóreczkę, nie? Kogut drejapę. Dobra, ja się zabieram za robotę, czyli tak, to mamy gotowe, czyli tutaj tu szybka kompresja, dobrze. Troszkę czasu to zajęło, ale efekt jest taki. To i to jest z łękawki, to jest z segregacji tych dwóch worów, to też jest wszystko znalezione w lasach, w rzekach, co zresztą tutaj widzicie. To jest wszystko wykopane, poznajdywane. I tu jest z ostatnich moich wojaży, że tak powiem. Także są cztery wory. W tych workach jeszcze z łękawki były dwie takie blachy. Także dorzucamy jeszcze do tego. Maniek, nie psujże się, patrzcie gościa, no. Maniek!
No. Dorzucamy do tego złom. Złomu też jest sporo i zobaczymy, ile po prostu na skupie za to wszystko dostanę. Ile wrzucę do słoika. Auto zawalone aluminium, złomem. Kurde, złomu mi się tyle uzbierało, że no nie wszystko jestem w stanie dzisiaj zawieźć. A już później nie będę miał takiej szansy, bo wszystko, czego dzisiaj nie sprzedam w lepszych pieniądzach, później sprzedam w gorszych pieniądzach. No ale życie. A życie to nie bajka. Tu jest jeszcze aluminium, trochę nierdzewki, jeszcze aluminium pod spodem. No i 4 wory puchy. Jedziemy. Standardowo, moi kochani. Było pełno, jest pusto. I było tak. Prawie kilo nierdzewki, 66 kilo złomu, uśredniając, bo nie dzieliłem cienki, gruby, czyli po 75 groszy. Aluminium 8,3 kilo i puszka 21 kilo. Ceny macie podane tutaj. 171 i 60 groszy, czyli 10 groszy dostałem w gratisie. Także, aha, BRK Steel już jest zamknięty. Zamknęli tydzień przed czasem. Byłem u pani Asi, sprzedałem wszystko, puszka po 4 zł. Jest dobrze. No i co? No i ogarniamy dalej, bo surowca jeszcze jest u mnie do sprzedania. Surowe najlepsze, nie maniak? <laughs> Cholera. Patrzcie, jak chrupie. Nie ma to jak surowizna. Maniak. Ach, jak to szczela. Patrzcie, jaki drapieżnik. Zrobiłem jeszcze tak, że ze wszystkich zakamarków, dziur, rowów i parowów mojego warsztatu, szopy i w ogóle wyjąłem wszelką miedź, która tu występuje pod różną postacią. A jak widzicie, troszkę tego jest. To jest na przykład ciężkie. I tu jest jeszcze w wiaderku. Cień rzucam, no trudno. Żarówka jest za mną. I tu jeszcze jest miedź. O, widzicie tam. Także ja sobie to wszystko teraz wrzucę do, no nie wiem, może do tego wiaderka. Nie wiem w zasadzie gdzie. Tu jest coś wykopane, widzicie? O, jaki lapsior. Kurde, piękna sprawa. Tu są przyjaciółki, które wam pokazywałem. One już są sprzedane. Czekam tylko na przelew i będę wysyłał. A tu co jest?
A tu są kable. No to kable pójdą do kabli. Tu jest mosiądz, widzicie, ale to, o, jeszcze jest złomik jakiś. To na razie niech czeka na swoją kolej. A teraz biorę się za ważenie miedziuchy. I doliczymy do wyzwania. I zaraz będę liczył wszystko to, co do tej pory udało mi się uzbierać i dostać od Was, bo przyszły przelewy, słuchajcie. Byłem bardzo mile zaskoczony, słuchajcie, <laughs> naprawdę, kurde, aż mnie zamurowało. No co mam wam mówić? Już się bierzemy za ważenie. Wybaczcie mi te warsztatowe warunki, ale jesteśmy w warsztacie. Jeszcze wam pokażę, co ostatnio znalazłem. Taki pojemniczek. Serce mi zamarło, jak zobaczyłem, co jest w środku. Patrzcie na to. Kurde, myślałem, że to jest złoto, a to jest tylko mosiądz. <laughs> Nawet tu przebija trochę na zielono. Także, no nieważne, może innym razem będzie złoto. Tak czy inaczej, tu jest złoto na chwilę obecną. To weźmiemy, przesypiemy, ubijemy. O, pięknie. Znowu można zbierać od zera. No to jak obstawiacie? Ja liczę, że wiadro waży jakieś pół kilo. Także odliczymy sobie połóweczkę. Czy to widać? 8300. Czyli jakieś 7800 jest w tym wiadrze. Nie wiem, po ile jest miedź, licząc po 30 zł w miksie, także 210 zł jest tu, troszeczkę tam z haczykiem i bierzemy się za następne. Tu spróbujemy zrobić z dwóch jedną. Jak się uda, bo nie wiem, czy się uda, bo tu się wszystko plącze. O, widzicie? Włożyć łatwo, a wyjąć już trudno. Jak w życiu. Okej. Dobrze. To pójdzie do plastiku. No, puszczaj. Okej. Jak widzicie, większość pochodzi z rozebranych przewodów, ale też jakiś trafulec się zdarzył. Coś tu jest wykopane, znalezione. Także tak to wygląda. No i bierzemy się za to. Jest 0. No, uwaga. Mniejszy ten haczyk mogli jeszcze zrobić. Taki na karaski jak są, nie? I uwaga.
No tutaj powiedziałbym średnio 65 zł. Dobrze. A w tej reklamówce już wiem, czemu jest tak ciężko, bo tu jest miedziucha z tego trafulca, tego regulatora napięcia, który wyjąłem z rzeki. Także dlatego jest tak ciężko i wjeżdżamy 4700, czyli było tak 2200, licząc 5, 7 i tam było 8, tak? Czyli dobrze mówię? 15 kg miedzi, czyli to daje nam 450 zł. Dobra, ale miedzi na razie jeszcze nie sprzedaję, ponieważ uważam, że cena będzie troszkę wyższa, no ale mamy jakby co w zapasie 450 zł. Dobrze jest, bardzo dobrze. Na chwilę obecną tak to wygląda, moi kochani. 4151 zł i 50 groszy. Z czego przyszedł jeden przelew i drugi przelew od Krysi i od Ewusi. Nie będę mówił ile, <laughs> ale powiem wam szczerze, bardzo, bardzo dziękuję i byłem w naprawdę wielkim szoku. Tak czy inaczej, przy moim zbieractwie, przy moim odzysku, przy moim szperaniu i przy waszej pomocy jest już 4151 zł i 50 groszy w bardzo krótkim czasie. Mam jeszcze sporo surowca do sprzedania, także na chwilę obecną to ląduje do leśnej skarbonki. O, jak to się ładnie zeszło, widzicie. Surowce z lasów, no to leśna skarbonka. Także tak to wygląda i zbieramy dalej. T4 coraz bliżej. Trzymajcie się i papaty. I wybaczcie mi za warsztatowe zakończenie, no ale kurczę, jestem na warsztacie i wygląda to jak na warsztacie. Chociaż tu wyglądało gorzej, <laughs> uwierzcie mi, odzyskałem tą przestrzeń. Trzymajcie się, papaty.